Kiedy rozmawiamy o samochodach klasy średniej, takich z lat osiemdziesiątych i do tego takich, które mają zaskakiwać energią na drodze, to głównie wymienia się B M W serii trzy, kodowo zwane E trzydzieści, jako taki referencyjny model. Znowu jakoś nie mówi się o takim modelu jak Ford Sierra, czyli auto, które chyba zostało zapomniane. No chyba że wspomnę o modelu Cosworth.
Gentlemen, you had my curiosity, but now you have my attention.
No właśnie, chciałem sprawdzić, czy Ford Sierra oprócz wersji Cosworth ma jeszcze coś innego do zaoferowania. Inaczej mówiąc, czy oprócz wersji Cosworth są jakieś inne modele z charakterem, takie, które stawią czoła B M W trzy E trzydzieści. Więc zapraszam Cię na kolejny odcinek L C M, w którym przedstawię Ci Forda Sierra, nie tak normalnie, ale Z innej perspektywy. Zanim zaczniemy naszą historię, to kilka słów wyjaśnienia. Pamiętasz serię Hunting L C M na tym kanale, gdzie omawiałem auta klasy średniej? Tam gdzieś jest link. No i ten odcinek to taka kontynuacja tej serii, ale już jako L C M. A to dlatego, że nie chcę już mieszać z tymi seriami, bo jak Mateusz słyszy o tym, że ma być kolejna seria, to...
No, God!
Pamiętasz serię Hunting L C M na
No, God, please, no! No!
Hunting L C M?
No!
Więc samochody serii Hunting L C M będą pojawiać się w serii L C M i wiecie co, ja już chyba namieszałem. Lecimy z tematem. Na początku tej historii muszę przypomnieć, że Ford to nie jest Citroën, który nie bał się odważnych projektów. Ford to także nie Alfa Romeo, która stawia na piękne linie. Ford to auto dla normalnych ludzi. Ich model Cortina Taunus nazwany został The Salesman's Spaceship, czyli w wolnym tłumaczeniu auto przedstawiciela handlowego. Proste, twarde, no i nudne. Więc wyobraź sobie, jaka musiała być reakcja szefostwa Forda w U S A, kiedy europejski oddział powiedział tak. Mamy pomysł na następcę modelu Cortina. Zrobimy z niego nowoczesne, super opływowe auto. Tutaj macie szkic. Serio, taki projekt pokazali jako następcę kwadratowej Cortiny. I wyobrażam sobie tylko jedną reakcję.
You serious?
Bo co mieli pomyśleć, jak europejski oddział Forda wpadł na pomysł, aby popularne auto Forda przerobić na statek kosmiczny. I to nie było pierwszego kwietnia, ale oni to brali na poważnie. Znowu w U S A nie brali tego na poważnie i odpowiedź brzmiała: no muszę polecić klasykiem.
No ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Giorgetto Giugiaro, a dokładnie to marka Italia Design, zaprezentowała taki samochód. Isuzu Asso di Fiori, czyli projekt, który z jednej strony skupiony był na aerodynamice, znowu z drugiej miał te miękkie, przyjemne krągłości. I ten projekt bardzo spodobał się szefostwu Forda w U S A. A przecież następca Cortiny Taunus także miał zerwać z kwadratowymi liniami i mieć aerodynamiczny kształt. Więc ostatecznie zarząd Forda w U S A powiedział: dobra, zróbcie ten kosmiczny projekt. No i chłopaki wzięli się ostro do roboty i w pierwszej kolejności skupili na aerodynamice. Przygotowali tak zwany projekt Probe trzy. Jak widać, cały projekt poświęcony został właśnie aerodynamice, od lusterek po podwozie, koła czy spoiler na klapie. Jednak to był koncept i do tego dosyć radykalny. Więc ostateczny projekt był ugrzeczniony i ten samochód nazwali Ford Sierra. I może nie miał tak niskiego współczynnika aerodynamicznego C X jak projekt Probe trzy, bo Sierra miała zero przecinek trzydzieści dwa, a tamten koncept miał zero przecinek dwadzieścia pięć. No ale to i tak był mega wynik, bo wtedy lepsi byli tylko Citroen G S, a Citroen od modelu D S bawił się w aerodynamiczne linie, oraz Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery, a to przecież sportowe niskie auto, więc łatwiej tutaj o dobry wynik. Znowu Ford to przecież auto dla ludu, The Salesman Spaceship, czyli auto dla przedstawicieli handlowych. I Ford reklamował go tak. Śmierć modelu Cortiny, niech żyje nowa Cortina. No czyli Ford Sierra. No ale stara Cortina nie chciała umrzeć, a Sierry nikt nie kupował. Model Sierra sprzedawał się tak źle, że wiele osób odpowiedzialnych za ten projekt straciło pracę. Do tego dział marketingowy dwoił się i troił, aby zachęcić do zakupu nowoczesnej Sierry, bo nikt jej nie kupował. Jedynie w Niemczech sprzedaż była ok, ale to dzięki premierze Audi sto, który reklamowany był jako najbardziej aerodynamiczny, produkcyjny samochód świata.
The R D hundred, the most aerodynamic production car in the world.
Więc w Niemczech ludzie skusili się na aerodynamiczną Sierrę, ale na innych rynkach no tam było słabo. Więc Ford na szybko wprowadził model Orion, czyli taki klasyczny sedan na bazie Escorta, aby nie stracić klientów poprzednika, czyli Cortiny. Początki były trudne, ale ostatecznie jednak Sierra zaczęła się coraz lepiej sprzedawać i w sumie to odniosła sukces, a to dzięki ogromnej kampanii reklamowej, sukcesom na wyścigach, dużej gamie silników, wielu nadwoziom, napędowi na cztery koła czy wielu specjalnym wersjom. No właśnie, pogadajmy o tym. Na początek może trochę podstaw. Sierra oprócz rewolucyjnego nadwozia pod spodem miała stare rozwiązania, czyli przejęła je po poprzedniku, czyli Cortinie. Jedynie tam doszło niezależne zawieszenie od modelu Granada. A poza tym to była stara taka poprawiona Cortina, która miała wiele twarzy. Ponieważ model z osiemdziesiątego pierwszego roku, czyli z początku produkcji, miał taki przód. Ale był też taki bardziej klasyczny przód dla klientów konserwatywnych. Znowu po wielkim liftingu, choć niektórzy mówią, że to druga generacja.
W każdym razie przód się upodobnił do innych modeli Forda, jak choćby Fiesty. No ale była także wersja dla tych konserwatywnych klientów. No ale po drugim liftingu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku pojawił się taki przód. I to by było na tyle. Czekaj, czekaj, bo jeszcze był taki przód. Czyli z wielką, agresywną japą. No ale to jeszcze nie jest czas na wersję Cosworth, bo teraz czas na nadwozia. Podstawowy model to był liftback. Była także wersja trzydrzwiowa, czyli hatchback. Do tego kombi oraz wersja, na którą wszyscy czekali, czyli model Sapphire, czyli konserwatywny sedan dla przedstawicieli handlowych, który pojawił się dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. No i było jeszcze coś, czego pewnie nie znasz. Ford P sto, czyli taka kombinacja w stylu przód i wnętrze od Sierry, znowu podwozie od poprzednika, czyli Cortina i jak widać zrobili z tego pick-upa. A teraz zerknijmy do wnętrza. Ogólnie to mamy tutaj dużo plastiku, za to deska rozdzielcza skierowana była w kierunku kierowcy, tak jak w B M W. No właśnie, czy Sierra mogła się w ogóle równać z naszym autem wzorcowym klasy średniej z lat osiemdziesiątych, czyli z B M W trzy E trzydzieści? Po pierwsze, Sierra miała napęd na tył, więc można się było zachowywać jak przystało na prawdziwego właściciela B M W. No ale była także wersja z napędem na cztery koła. I to nie tylko w jednej odmianie jak B M W, ale tutaj cztery na cztery było dostępne także w wersji kombi. No ale B M W to głównie energiczne silniki, które sprawiły, że te auta stały się takie popularne. No a w Sierrze mieliśmy wybuchowe silniki. Okej, silniki nie wybuchały, ale Ford miał taki model jak Pinto. Jeśli najechało się na jego tył, to lubił sobie puścić dymka w efektowny sposób, czyli wybuchał. I wykorzystali to właśnie w parodii Top Secret. No i właśnie Ford Sierra jako czterocylindrowej jednostki otrzymał silnik zwany Pinto, a to właśnie ta nazwa pochodziła od tego wybuchowego Pinto. No ale silniki te nie wybuchały w Sierrze, a wręcz przeciwnie, były twarde oraz solidne. I Sierra miała tyle odmian. Bo było jeden trzy o mocy sześćdziesiąt koni, potem jeden sześć siedemdziesiąt jeden koni, następnie siedem siedem jeden koni, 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 siedem siedem pięć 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 pięć, później koni. Więc sprawy mają się tak. Po pierwsze, bez paniki, ten gość, co tutaj siedział, zaraz wróci. No jak ten pilot zadziała. W każdym razie mam ważny komunikat do nadania i brzmi on tak. Przy finalizacji zakupów na stronie iParts kropka p l wpisujesz... Tylko nie gadaj, że nie wiesz, co to jest iParts kropka p l. Czekaj.
Więc iParts kropka p l to jest sklep z częściami i akcesoriami do Twojego samochodu. Jeśli właśnie szukasz części do swojej fury, to właśnie wbijaj na iParts kropka p l i jeśli przy finalizacji zakupów wpiszesz tutaj L C M, to dostaniesz siedem procent rabatu na zakupione części. Proste. Okej, nie na wszystkie części, ale prawie na wszystkie, ale o tym przeczytasz sobie w opisie, bo tam zostawiłem linka do iParts kropka p l oraz instrukcję obsługi, jak zdobyć rabat. Tyle. Pamiętaj, iParts kropka p l, siedem procent, hasło L C M. Już kur... A do tego w osiemdziesiątym ósmym roku pojawił się inny silnik zwany Ford C V H o pojemności jeden sześć oraz jeden osiem. No ale Ciebie interesuje pewnie coś ostrzejszego. Więc w pierwszych wersjach Sierry był silnik diesla od Peugeot dwa trzy litra pojemności, a potem wymienili go na silnik Forda jeden osiem D Endura. Coś czuję, że nie chcę słuchać o dieslach, więc może tak. W osiemdziesiątym dziewiątym roku w gamie B M W E trzydzieści pojawiła się taka ostra wersja takiej normalnej wersji. B M W trzysta osiemnaście I S to był taki ekonomiczny mały wariat, bo miał tylko cztery cylindry, ale agresywną szesnastozaworową głowicę. Więc Ford od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do Sierry zaczął montować nowe silniki, zwane D O H C, które miały dwa wałki rozrządu, dwa litry pojemności oraz sto dwadzieścia koni w wersji bez katalizatora, no ale nie były takie ostre jak B M W trzysta osiemnaście I S, bo nie miały szesnastozaworowej głowicy. Za to Ford Sierra miał także sześciocylindrowe jednostki i były to mało spotykane dwa zero, później popularne dwa trzy o mocy sto piętnaście koni, no ale topowa wersja miała dwa osiem litra pojemności i była wkładana między innymi do tej specjalnej wersji. Model ten nazwany został Ford Sierra X R cztery i i w sumie B M W nie miało takiego modelu. Okej, B M W trzysta dwadzieścia pięć i osiągał sto siedemdziesiąt koni. Do tego mogłeś mieć pakiet M-Technic, ale te auta były bardzo podobne do innych modeli. Znowu jeśli chodzi o Sierra X R cztery i, to tutaj już z daleka widać, że jest to wersja Hot, która miała spoiler z konceptu Probe trzy, który poprawiał aerodynamikę. Do tego we wnętrzu były specjalne fotele, a pod maską wspomniany silnik dwa osiem litra o mocy sto pięćdziesiąt koni i wiele dodatków tylko przeznaczonych dla tej specjalnej wersji. No i jeszcze jedno. W porównaniu do modelu hatchback X R cztery i miał nie tylko specjalne dodatki, ale także dodatkowe okno, dzięki czemu nie dało się go pomylić z Bieda Edition.
I jeszcze jedno, X R cztery i występował także w liftbacku, gdzie oprócz napędu na tył była wersja X R cztery i cztery, czyli z napędem na cztery koła. A, i jeszcze jedno. Była także wersja X R cztery i, ale z silnikiem dwa zero i D O H C o mocy sto dwadzieścia koni, a silnik dwa osiem został zastąpiony wersją dwa dziewięć o tej samej mocy, czyli sto czterdzieści pięć koni z katalizatorem i sto pięćdziesiąt bez niego. No, i jeszcze jedno. Była amerykańska wersja tego modelu zwana Merkur X R cztery T I, gdzie T oznacza turbo. Dokładnie to silnik czterocylindrowy zwany Lima, dwa trzy litra pojemności o mocy sto czterdzieści siedem koni, a także była wersja, która miała sto siedemdziesiąt siedem koni, które robiły z tego auta niezłego wariata. Wiesz co? Jeszcze jedno.
Three liters of five-speed power.
W Afryce pojawił się model Sierra X R sześć z dosyć starawym silnikiem V sześć zwanym S X, który miał sto czterdzieści koni, ale na potrzeby podrasowanej wersji było to sto pięćdziesiąt sześć. No i nie uwierzysz. Jeszcze jedno. W Afryce pojawił się Ford Sierra trzy zero i R S jako następca modelu X R sześć. Było to już na samym finiszu produkcji Sierry i pod maską było dłubnięte trzy zero V sześć zwane S X o mocy sto pięćdziesiąt dziewięć koni. Wiem, wiem, sporo tego, więc spróbujmy to jakoś podsumować i porównać do B M W E trzydzieści. Więc jeśli chodzi o czterocylindrowe silniki z charakterem, to B M W miało przewagę nad Sierrą, ponieważ B M W trzysta osiemnaście I S miało szesnastozaworową głowicę, za to Merkur w U S A miał wersję turbo. Jeśli chodzi o silniki sześciocylindrowe, to B M W miało model trzysta dwadzieścia pięć i o mocy sto siedemdziesiąt koni. Znowu Sierra X R cztery i miała tylko sto pięćdziesiąt koni. A w Afryce był przecież model X R sześć, który miał sto pięćdziesiąt dziewięć koni. Znowu w Afryce B M W miał specjalną wersję trzysta dwadzieścia pięć i S o mocy ponad sto dziewięćdziesiąt koni. Dobra, dobra, dobra. Prawda jest taka, że znowu mamy zamieszanie i aby rozstrzygnąć to porównanie, to trzeba wyciągnąć najgroźniejsze działa, czyli porównać B M W M trzy z tym modelem. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo widzisz, Ford miał coś, czego nie miał ani B M W czy Mercedes sto dziewięćdziesiąt w tamtym czasie. Ford miał ten model, który jest wyjątkowy. Nazywa się Sierra X R osiem i i cyfra osiem nie jest tutaj z przypadku. Tak jest, pod maską znajdował się silnik cztery dziewięć V osiem. Moc może nie była oszałamiająca, bo dwieście dziewiętnaście koni, ale to jednak V osiem, a tego nie miał ani Mercedes, ani B M W. No i ten model pojawił się tylko w Afryce i tylko w jednym celu, aby rywalizować w tamtym regionie w zawodach aut turystycznych i pokazać B M W siedemset czterdzieści pięć i czy Alfie Romeo G T V sześć, kto tak naprawdę rządzi. No dobra, bo wyścigi aut turystycznych to opowieść na inny L C M, a teraz czas na główne danie, czyli Ford Sierra R S Cosworth, na którego pewnie czekasz i który powstał tylko w jednym celu.
Nie, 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 nie. Muszę interweniować, bo znowu będzie za długi odcinek. Więc na dziś to już jest koniec. Fertig, the end, finito. Sprawy mają się tak. Po pierwsze, primo, pamiętaj o siedmiu procent rabacie na iParts kropka p l. Na dole masz linki. Po drugie, jak nie klikniesz suba, to nie zobaczysz odcinka o Cosworth. A ja teraz mam władzę, to ci nie powiem, kiedy będzie. Po trzecie, na dole masz linki do naszych innych miejsc, Instagrama, Facebooka, czy będzie niespodzianka za niedługo. I po czwarte, jak chcesz, aby twoja poranna kawa nabrała w końcu charakteru, to musisz mieć taki kubek. Tam na dole masz informację, jak go kupić. No i po piąte, pewnie już to wiesz, życie jest za krótkie, by jeździć autem bez charakteru.